Witam serdecznie czternastego lutego. Patrzcie, co się u mnie dzieje na pasiece. Patrzcie. Szaleństwo. Wszystko lata. Nie? Przyszedłem sobie na spacer na pasiekę, bo tu dzisiaj walczymy troszeczkę. I pszczoły normalnie, słuchajcie, tam mam jakąś ramkę, coś z żarciem była wyciągnięta, nie? To objadają ją. Oszalały pszczoły, patrzcie. Idziemy zobaczyć, czy coś już zdechło, to czy padło. <laughs> Nie? Patrzcie, jak tu się włoszki uruchomiły. No. Tu słabiej, ale są. Tam z dziury też pełen atak. Nie? Super. Widzę pył, patrzcie, nawet pyłek tutaj przyniosła pszczoła już. No, czyli wiosna zimą, tak? Tak, jeszcze czegoś takiego nie miałem. Ani razu na pasiece. Możemy sobie obejrzeć. Wszystkie pszczoły mi tu tak robią. Wszystkie. Tu włoszkie, nie? Tu moje włoszkie. Widzę, że dobrze, dobrze. Nawet dobrze to wygląda. Nie, one już tu latają od kilku godzin. To nie jest to, że przez chwilę. O, o te pszczółki się martwiłem, a widzę, że tutaj ich na razie jest, nie? Więc źle nie jest. Tutaj te, ale widzę, lot jest. Nie? Włoszki. Pędzą. Pędzą, słuchajcie, wszędzie. Normalnie widzę, że pojedynczy pyłek wpada do uli. Nie? Teraz nawet gorczyca dopiero zaczęła kwitnąć, widzę. No słuchajcie, jakby była taka teraz, nie, pogoda, to jeszcze by tą gorczycę nanosiły jak szalone te pszczoły. Nie? Ale nie wiadomo, czy to nektaruje, bo one by zeżarły swój zapas. No, trzeba manewrować. No ja słyszałem już historię teraz taką, że y, y, trzeba trochę jak w Anglii, jeśli pszczoły by się tak zachowywały jak teraz i by na przykład tak latały od, od, od co kiedy, to trzeba przed świętami niby zobaczyć, jaki jest poziom cukru i normalnie je dolać. No i piłą jadą wszyscy w koło, nie? I pszczoły tak samo piłują dzisiaj. <laughs> No dobrze, słuchajcie. To było to wszystko. Pszczoły naprawdę dzisiaj się uruchomiły. A to przecież listopad, tak? Połowa listopada i pszczoły mi latają. Normalnie oblot jak z wiosny. Jak ja bym miał taki oblot, nie? Słuchajcie, w marcu to bym był zadowolony po prostu niebywale. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie. Na razie widzę, że pszczoły normalnie latają jak wiosną, więc nie ma tej zimy tego roku. Możemy się cieszyć, tak? Jakby tak miało być, no to w rzeczywistości pyłek jest, tak? Cukru dorzucimy i one by mogły tak z nami, nie? Całą zimę, tak? I to by było to wszystko. Życzę wszystkim miłego dnia i, i, i miłej podróży pszczelarskiej przez życie.